Cześć, kochanie. Przychodzę do Was z taką spontaniczną wypowiedzią na temat smrodu. Bo mi się coś skojarzyło. Taka bardzo młoda osoba opowiedziała mi historię, że stała w autobusie, nie, siedziała w autobusie, usiadła koło takiego chłopca, mniej więcej w jej wieku, gdzieś tam 14-15 lat. I nagle poczuła ogromny smród. Także nie mogła wytrzymać. On mówi, chłopiec wyglądał normalnie, był przeciętnie ubrany, ale smród był nie do zniesienia. I ja mówię, a dlaczego się nie przesiadłaś? A ona mówi, no bo jeju, jemu by było przykro, gdybym sobie poszła. A ty go znałaś? Nie. No właśnie. Mówię do tych, którzy zostali wytresowani w ten sposób, że to inni są ważniejsi. Ja przypominam sobie taką sytuację z dzieciństwa, że na przykład jeżeli ktoś powiedział w sklepie czy gdziekolwiek na ulicy brzydki wyraz, ja się czerwieniłam za niego. No, do dzisiaj to mam. Próbuję nad tym zapanować, ale jak się ktoś wywróci, to mnie boli. Ale fizycznie mnie <laughs> boli, naprawdę. To nie są żarty. Odczuwam to w ciele, także mówię do tych osób, które nie mają kompletnie granic. Na koniec podam Wam ćwiczenie, jak to opanować. Wracając do tego autobusu i dziewczynki, i ona mówi, że stanęła obok taka pani i tak się na mnie patrzyła. Ona myślała chyba, że to ja tak śmierdzę. A ja tam jej oczami pokazywałam, że to nie ja, ale ona chyba i tak nie uwierzyła.
Ja mówię, a co pani zrobiła? No pani sobie poszła z takim wyrazem twarzy jakimś, a chyba myślała, że to ja śmierdzę. No właśnie, kochani. Nie musimy dla kultury brać na siebie czyjegoś smrodu. Naprawdę. Możemy odejść. Nie stójmy w tym smrodzie. To nie jest ważne, kto i co o nas myśli. Zupełnie to nie jest ważne. Ale ta historyjka bardzo mi, że tak powiem, przypomniała clue tego, jak my dla reszty świata zrobimy wszystko. Nawet weźmiemy na siebie cudze winy, cudze zbrodnie, byleby tylko komuś było dobrze w naszym towarzystwie. Jest takie potoczne słowo, zdanie, tak? Nie jesteśmy zupą pomidorową, żeby każdy nas lubił. Dorosłość właśnie na tym polega, żeby wystać, jak ktoś nas nie lubi. To super, że ktoś cię nie lubi. To znaczy, że masz charakter. To znaczy, że tam się kryje ktoś, a nie kameleon, który dostosowywuje się do wszystkich wokół. Teraz to ćwiczenie dla tych tak zwanych empatów. Kochana, zapal sobie świecę przed sobą, patrz na tą świecę, zrób wdech, poczuj przestrzeń pomiędzy sobą a tą świecą, tą odległość, tak? I przy wdechu mów ja. Wdychamy. Ja. Wydech. Patrzysz na tą przestrzeń. Oni. On. To jest oddzielenie, tak? Na razie musimy się oddzielić od tego świata, żeby dojść do tego, że jesteśmy z nim jednością. Ale żeby poczuć to na zdrowy sposób, Musimy o swoją osobę zadbać, o swoje ego. Na późniejszych etapach, kiedy będziemy już mieli zbudowane, zdrowe ego, to wróć, o co mi chodzi. Wszędzie mówią, że ego to straszne zło i żeby się go wyzbyć i tak dalej. No jest taki etap, że faktycznie człowiek zdrowo jest, kiedy uzmysłowi sobie, z czym to ego się kojarzy, ale to mówimy o tym ego, które ma te chore programy, tak? Żeby dojść i zbudować siebie na nowo, musimy na początek oddzielić się od świata, żeby wiedzieć w ogóle, kim jesteśmy, a nie w sposób symbiotyczny scalać się ze smrodem wokół nas. To chyba tyle. Taka przypowieść i ćwiczenie ze świeczką. Wdech. Ja. Wydech. Oni. Świat. Ten świat to też nasza kreacja, ale na chwilę obecną ja. Uczymy się kochać siebie. Żeby to zrobić, trzeba odkryć, kogo chcesz kochać. Bo jesteś wartością. Samym faktem tym, że jesteś. I nieważne, co zrobiłaś, czy co ktoś ci zrobił, co pozwoliłaś, żeby ci zrobiono. Przytulam cię mocno i wróć do mnie.